Doszły mnie słuchy, że wystartował nowy serwer z OneBlockiem. A że dawno nie było żadnej serii na YouTube, to czas coś chyba zacząć! I dzisiaj rozpoczynamy przygodę na OneBlock. O tym serwerze jest strasznie ostatnio głośno na YouTubie, z tego co zdążyłem zauważyć. No i dzisiaj sobie zobaczymy, co tutaj ciekawego mają. Jeżeli wam, widzowie, się spodoba seria z OneBlocka, pomyślimy może wtedy nad większą ilością filmów. Więc ja myślę, że jakieś sto lajków i lecimy z następnym odcinkiem. Zacznijmy od tego, że tutaj jest jakieś wejście do garderoby i podobno można wybrać sobie kosmetyki, które pojawiają mi się przy skinie. Ej yo, wezmę sobie tą czapkę. Skórzany plecak, o, biały, będzie pasować mi do skina. I tak można zacząć naszą przygodę. Z tego co widzę, tutaj są również jakieś skrzyneczki, gdzie można na przykład, nie wiem, wygrać jajka, spawner, serio? Ojejku, ale to jest szansa na, na wylosowanie tego. I jeszcze musimy zobaczyć, czy to nie jest fake. Podobno N P C-ty tutaj gadają.
Dzień dobry, Kruszynko. W brzuszku już burczy?
Co jest? Jejku, bardzo fajny zamysł, bardzo mi się podoba. W ogóle pierwszy raz się spotykam z tym, żeby w Minecrafcie N P C-ty gadały. Ej, yo! Dobra, ale bez zbędnego gadania, czas podbić cały tryb OneBlock! E, tak. W sensie ja to zrobię, jak coś. Na samym wstępie zacząłem kopać jeden blok, czyli pierwsza faza, z której mi to wypadła taka skrzynka. Wziąłem itemy, następnie zacząłem kopać dalej i ogarnąłem pewien problem. Ech, bardzo dużo mi bloków spada tutaj do przepaści. Żeby temu zapobiec, wpadłem na pewien pomysł. Generalnie wykopałem trochę drewna i myślę, że możemy wykorzystać to drewno do półpłytek, którym spróbujemy otoczyć jeden blok. Dlatego teraz craftuję sobie półpłytki i spróbuję sobie przygotować właśnie taką platformę, którą za chwilkę otoczę zdobytym już dirtem. Ej, nie wiedziałem, że tutaj jest coś takiego jak już słowo i wpisałem, wyszło, że kuchnia i dostałem żelazo. Tak to kopię sobie cały czas ten jeden blok, no i jesteśmy obecnie na równinach i zostało mi jeszcze jakieś takie powiedzmy siedemdziesiąt procent kopania. Ale na pewno będę chciał na samym wstępie zdobyć jakieś podstawowe przedmioty, które pozwolą mi jakby na ulepszenie swojej postaci. Siema krowa w ogóle. W ogóle myślę, że dobrym pomysłem będzie wziąć te całe wszystkie melony, przerobić na seedy i rozpocząć jakąś rozbudowę naszej wyspy. Nie wiem, początkowa farma może, czy... czy... Właśnie. Stachu! Tutaj jest podobno taki jeden N P C, który jest niesamowitym zjadaczem pyr. Z tego co słyszałem, ma dla nas zadanko, które pozwoli nam zarobić więcej monet na rozbudowę wioski. Nasza wyspa sobie chwilowo poczeka, pójdziemy do Stacha, odwiedzimy go, bo totalnie o tym zapomniałem. Tam podobno właściciel coś mi wspominał o tym, żeby, żeby zrobić u niego zadanka. Jest, widzę go! Dobra, podchodzimy, podchodzimy.
Stachu! Jaku, dzień dobry, dzień dobry, proszę pana.
Cześć, powiem ci, że bez pyry nie funkcjonuje. Mógłbym ją jeść na śniadanie, obiad i kolację.
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Wiesz, odkąd ta nieszczęsna kometa spadła z nieba, wszystko się posypało. Moje plony są zatrute. Moje ukochane ziemniaki smakują jak mokra tektura. Przynieś mi trochę świeżych ziemniaków, żebym mógł znów coś zasadzić.
W takim razie biorę się do roboty. Chwila! Mam motykę, ale nie mam ziemniaków. Miki, słyszałem, że się ogłaszałeś gdzieś na czacie o pyrki.
Słyszałem.
Ale to, to masz jakieś na zbyciu, czy jak to ja muszę zapłacić za to?
Nie, nie, mam dużo, to nie potrzebuję tych, co ci mówię.
Jejku, dzięki, ratujesz mi życie, serio.
Proszę.
Dzięki, wielkie, super, farmę zrobię to. No jak mi się zwróci, to ci oddam. Ogólnie zauważyłem, że gracze na tym serwerze są strasznie mili i pomocni. Jak tylko czegoś brakuje, to serio, każdy dosłownie jest w stanie oddać swoją fortunę. Dobra, tak to musimy zasadzić sobie tą ziemniaczki dla, dla pana Stacha i zanim to wyrośnie, jeszcze trochę zajmie. Dlatego myślę, że możemy w końcu skończyć naszą pierwszą fazę równiny. Nie zostało mi jakoś tak dużo tego kopania, jestem na siedemdziesiątym dziewiątym procencie i zauważyłem, że nie ma żadnego cobblestone'a, więc te narzędzia to jest jedna wielka tragedia. Przeszkadza mi to, że, że nie mogę w jakiś sposób szybciej tego kopać, ale myślę, że damy sobie w jakiś sposób radę. Okej, więcej dirta to też jak najbardziej powiększymy sobie naszą tutaj wyspę. No i tymczasowo nie wiem, jaką strukturę możemy przygotować. Ja bym tą wyspę rozwijał jakoś tam, powiedzmy, tematycznie, że tam gdzie są zwierzęta, to bym postawił zwierzęta, tutaj gdzieś jakąś część na farmy bym przygotował, tylko też po części nie wiem, jak dużo czasu nam zajmie przygotowanie farmy, a dokładnie ziemniaków dla Stacha. Naprawmy sobie łopatę, która mi się zepsuła i weźmy dalej, kopmy ten jeden blok. Uwaga, dziewięćdziesiąt dziewięć, proszę bardzo, cyk, cyk. I skrzynka końcowa, w której znajdziemy wodę. Ej, yo, brakowało mi tego, serio, nie mamy już nieskończonego źródełka wody, a musimy rozwinąć w jakiś sposób sobie farmę, więc dobra, ja ją wyleję tutaj. W razie czego to też przy okazji będę miał ratunek, jak spadnę z wyspy. Nowa faza, więc lepsze narzędzia. Ulepszyłem je do kamiennych i również rozwiązałem problem ze spadającym grawlem z jednego bloka. Troszkę przeszkadzały mi te zwierzęta obok, ale nimi zajmiemy się później. Wypadło mi żelazo, dlatego postawiłem piecyk oraz skrzyneczkę.
Zaczyna nam już brakować bardzo mocno miejsca w ekwipunku. Mamy jakąś skrzyneczkę. Możemy tam na razie władować to, co się tutaj udało nam uzbierać. Oraz z tej fazy podziemia już dropi nam żelazo, zawaliście. Wrzućmy to do pieca. Tak to myślę, że na ten moment możemy zakończyć film. Zostawcie komentarz i dajcie znać, czy wam się podobało. Jeżeli zostawicie tutaj sto łapek w górę, to leci następny odcineczek i musimy oddać ziemniaki do Stacha. Więc to byłoby na tyle. Serwus!